Organizacja wydała nową strażnicę i jest tam kilka ciekawych smaczków, ale chciałbym dzisiaj porozmawiać o jednej sprawie głównie, czyli o tak zwanych doświadczeniach, przeżyciach, które są zamieszczane w Strażnicy, w innych publikacjach organizacji, przeżyciach różnych osób, które przeważnie w każdym artykule do studium się pojawiają i mają ilustrować dany omawiany temat. Tylko że nie wiem jak wy, ale mi się wydaje, że większość tych doświadczeń jest po prostu zmyślone. Witam wszystkich na kanale Nowe Światło, gdzie rozmawiamy o organizacji Świadków Jehowy ironicznie, satyrycznie, a czasami poważnie. Zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania, udostępniania. Jeśli uważasz, że warto wspierać ten kanał, to można to robić przez portale Patronite, jednorazowo na sub kropka p l, czy też na YouTube pod przyciskami wsparcie lub podziękuj. Dziękuję patronom i dziękuję każdemu, kto wspiera ten kanał w różny sposób. Każde takie wsparcie będzie przyczyniało się, że mam nadzieję coraz więcej osób będzie się wybudzać. W Nowej Strażnicy jest taki artykuł, który ma numer jeden styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego i tutaj jest mowa o tym, żeby oddawać chwałę temu Bogu, któremu, którego sobie wymyślili świadkowie. Oni mają oddawać chwałę temu Bogu również w pracy. Mamy taką osobę jak Angelena. Oczywiście imię zostało zmienione, niby ona mieszka w U S A. I czytamy, że ona odważnie stanęła w obronie dobrego imienia tego ich Boga w swojej pracy. Zaproszono ją na spotkanie, gdzie nowi pracownicy mieli opowiedzieć coś o sobie. Angelena przygotowała prezentację o tym, jakiej radości zaznaje, będąc świadkiem Jehowy. <laughs> Masz opowiedzieć coś o sobie, ale ta mówi o organizacji, no po prostu fanatyczka jakaś. Zobaczcie, jak strażnica w ogóle przedstawia świadków jako jakichś fanatyków, no bo inaczej to ciężko nazwać. Ale <laughs> tutaj jeszcze jest kolejny ciekawy zbieg okoliczności. Jednak zaraz przed nią wystąpił mężczyzna, przed nią, czyli nie po niej, tylko przed nią. Wystąpił mężczyzna, który powiedział, że był wychowywany w rodzinie świadków i zaczął wyśmiewać nasze wierzenia. No cóż, ciężko ich nie wyśmiewać. Angelena opowiada, serce waliło mi jak szalone, ale pomyślałam, czy pozwolę, żeby ktoś opowiadał kłamstwo o Jehowie zamiast stanąć w jego obronie? Kiedy jej współpracownik skończył, krótko pomodliła się w myślach, potem uprzejmie się do niego zwróciła. Ja też wychowywałam się w rodzinie Świadków Jehowy i jestem niej aż do dzisiaj. Atmosfera zrobiła się napięta, ale Angelena zachowała spokój. No trudno, <laughs> żeby atmosfera nie zrobiła się napięta. Jak tak wyskoczyła od razu, zamiast poczekać i ewentualnie później porozmawiać gdzieś tam na osobności z pracownikami, jeśli w ogóle jest sens tego, <laughs> ale To jest w ogóle ciekawe, że ten pracownik niby rzekomo wcześniej przed nią powiedział, że był tym świadkiem i wyśmiewał ich wierzenia. No ciekawe, kto tak by zrobił, jeśli nawet on by tam był gdzieś w rodzinie tych świadków wychowywany, że wyskoczyłby z czymś takim, że on, o ja byłem wychowywany tutaj jako świadek, o tutaj takie wierzenia były nakładające się pokolenie, wiecie jakie oni głupoty opowiadają, o to wam wytłumaczą i tak dalej. <laughs> No przecież to jest chore. <laughs> To są opowieści z mchu i paproci. Jeszcze gdyby to było napisane, że ktoś po tym wystąpieniu <laughs> tej siostry tak wyskoczył z czymś takim, że on był świadkiem Jehowy, czy tam był tym wychowywany w rodzinie, ale to wszystko to tam jest jakaś bójda z chrzanem, no to jeszcze może to jakieś miałoby ręce i nogi, ale on nagle wcześniej przed tą świadkinią wyskoczył z czymś takim, że on tam wyśmiewał te wierzenia i ona później musiała bronić tych wierzeń i bronić organizacji. I jakie przyniosło te efekty? W trakcie prezentacji Angeleny tamten mężczyzna stopniowo zmieniał nastawienie. <laughs> No cud po prostu! Nowe światło go oświeciło i nagle zmienił nastawienie w ciągu pięciu czy dziesięciu minut. No po prostu cuda na kiju. O, przyznał nawet, że ma kilka miłych wspomnień <laughs> związanych ze świadkami Jehowy. No po prostu... No to ja już nie wiem, no to takie bajki są, <laughs> że... O, bracia Grimm by chyba nawet tego nie wymyślili. Angelena mówi, Jehowa zasługuje na to, żeby stawać w jego obronie, to prawdziwy zaszczyt. My też mamy zaszczyt wysławiać Jehowy i oddawać mu chwałę nawet wtedy, gdy inni go znieważają. <laughs> Nikt tam nie znieważał tego ich Boga, tylko po prostu mówił pewnie, że te wierzenia ich są głupie, które wymyśla ciało kierownicze i tyle. A to, to oni oczywiście tutaj równają Boga z organizacją, <laughs> więc tak, musisz oczywiście zaraz tam chodzić i rozgłaszać wszystkim wszem i wobec, że wszystko jest nieprawdą na temat organizacji, mówią poza organizacją, bo to są kłamstwa, fałszywe rzeczy, nawet jak będziesz miał w sądzie zeznania ściągnięte ze strony sądu, protokoły, wypowiedzi sędziego, wypowiedzi zeznających świadków, będzie to na stronie sądu umieszczone, to też, to oczywiście będą fałszywe wypowiedzi, jak nawet masz tam potwierdzenie, że są to protokoły z posiedzeń sądu, z rządowych stron, ze strony danego sądu. Takie rzeczy to tylko mogą opowiadać właśnie świadkowie. Tutaj na tej ilustracji widzimy, że ona tu wyskoczyła już, nie mówi o sobie, tylko o organizacji, że były takie, o tutaj tak zrobiła sobie zdjęcie z jakimiś tam siostrami z Afryki, no a, a na przykład ta inna kobieta, która tutaj sobie siedzi, na przykład zaraz pokażę zdjęcia z wycieczki do Afryki, gdzie też sobie zrobiła zdjęcia z jakimiś ludźmi z tamtych plemion, które są w Afryce, które różne pokazy przedstawiają i jeszcze nawet ma zdjęcia piękne z wycieczki na safari. No ale oczywiście kongres jest fajniejszy, prawda? No bo jak żeby inaczej, będę ze zwierzaczkami się bawić w tym niby raju.
Ciekawe, że takie bajki przechodzą, ale to mówię, takie bajki mogą przechodzić tylko chyba u świadków. Ale też jest ciekawy jedenasty akapit, który mówi o tym, że w pierwszym wieku to pierwsi chrześcijanie organizowali pomoc materialną, a obecnie możesz składać niby Jehowie chwałę, składając dobrowolne datki. <laughs> Tak, na pewno to ta pomoc to przyjdzie, ten suszony bób chyba i ta fasola, o której mówili, tak jak w tym Zimbabwe mówią, że tam mówili też umrzesz z głodu, a organizacja artykuły pierwszej potrzeby otrzymała, a się okaże, że pewnie, że to są artykuły od pomocy jakiejś międzynarodowej, a organizacja tylko je przejęła i przekazała, tak jak wielokrotnie robiła to chociażby za czasów kowida w Stanach Zjednoczonych. Także to są takie opowieści właśnie z krainy baśni i różnych opowieści fantastycznych. To się powtarza w wielu, wielu wypadkach, czy to na J W kropka org, w tych filmach, broadcastingach też, czy to w czasopismach. Ciężko uwierzyć w takie opowieści, jakie oni zamieszczają, bo to są po prostu <laughs> opowieści, ani logiki w tym nie ma, ani żadnego sensu często. A nawet gdyby ta opowieść, o której najwięcej mówiliśmy, o tej kobiecie, która wyskoczyła z tą prezentacją i to wszystko by tam nawet było prawdą, no to pokazuje tylko, że robią ze świadków, sama strażnica, sama organizacja robi ze świadków fanatyków i do tego ich zachęca, żeby byli takimi fanatykami w pracy, w szkole, żeby nie mówić o sobie, jakie masz zainteresowania, jakie masz hobby, chociaż większość świadków pewnie nie ma żadnych, tylko mówić o, o organizacji, jaka ta organizacja jest wspaniała i jaka to jest w ogóle cudny miód po prostu i orzeszki, nic tylko palce lizać. A jak włożysz palce głębiej w ten miód, to trafisz na gówno. Ciężko o tym mówić, że to są jakieś w ogóle doświadczenia, które są prawdziwe, bo po pierwsze nie wiesz, kto pisze te strażnice, nie masz z imienia i nazwiska autorów podanych, imiona są zmieniane, więc to można sobie wymyślać wszystko tak naprawdę w tych opowieściach. Świadkowie to łykają jak pelikany. Ciekawe, kiedy któremuś z nich stanie w końcu to w gardle. Ale z popitką to wszystko przejdzie. Doświadczenia to sypią jak z rękawa i akurat zawsze się jakieś znajdzie, które będzie pasować do ich strażnic. Tak się zastanawiam, jak oni tych straż-, te strażnice tak wydają, jest ten artykuł raz na tydzień plus różne dodatkowe doświadczenia w broadcastingach i inne rzeczy, inne jeszcze publikacje, które tam wydają teraz głównie elektronicznie. Do tych doświadczeń, to ja nie wiem, to oni chyba by musieli wszyscy nadzorcy obwodu na świecie jakieś doświadczenia zbierać i wysyłać do Betel, no bo skąd oni te doświadczenia nagle zbierają? Chyba mają jakieś archiwum doświadczeń, tutaj doświadczenia wymyślone, tutaj jakieś prawdziwe. Te doświadczenia, nawet gdyby ktoś nadsyłał rzeczywiście takie doświadczenia do Betel, to one też mogą być mocno przekoloryzowane, tak samo jak doświadczenia, czy te przeżycia, które często było słychać na kongresach. To też jest kolejna ciekawostka, że na kongresach te doświadczenia, i to nawet niektórzy świadkowie mówili, powiem wam, tacy dosyć mocno zaangażowani, że ja tak słyszałem od takiej osoby, że te <laughs> doświadczenia to są, to takie bajki są trochę na tych kongresach, że to są, to jest wszystko przesadzone.
Kiedyś tak podchodziłem do tego, no jak tak możesz mówić i tak dalej, a teraz no to wiem, że chyba ten człowiek miał rzeczywiście rację, że to jest naprawdę wszystko przerysowane. Oni mają tam szkice na tych kongresach, co mają powiedzieć konkretnie, o czym ma to być, jak mają to powiedzieć, więc jak znajdą jakąś osobę, no to później po prostu to doświadczenie tej danej osoby tak dopasują, żeby pasowało do tego szkicu, do tego, co ma być konkretnie powiedziane na takim wywiadzie na kongresach. Piszcie też w komentarzach o różnych doświadczeniach, które wy pamiętacie, czy to z różnych publikacji, czy to z kongresów, albo jakichś opowiadanych. Chętnie też zapoznam się z waszą opinią, czy wy też tak uważacie, że te doświadczenia to po prostu są opowieści z mchu i paproci w większości przynajmniej, bo mi tak się wydaje. Dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.